Cześć wszystkim, witam Was w nowym filmie i szczerze mówiąc nie mam zielonego pojęcia, jak to się stało, ale ten film to pierwszy haul z sieciówek dostępnych stacjonarnie w Polsce w moim życiu. Zawsze nagrywałam dla Was haule z przeróżnych stron internetowych, z których sprowadzałam wielkie kartony ubrań i robiłam dla Was wielkie haule i nigdy po prostu nie pokazałam tego, co kupuję stacjonarnie. Ostatnio byłam na całkiem sporych zakupach i zapytałam się Was na story, czy chcielibyście zobaczyć, co fajnego w sieciówce dorwałam i było tak dużo odpowiedzi, że chcecie, więc po prostu z takim filmem przychodzę i pokażę Wam właśnie moje ostatnio upolowane perełki. I jeszcze zanim zacznę, uprzedzam wszystkie pytania odnośnie tego, co mam na sobie, bo pojawiają się te pytania pod każdym filmem, także top jest z Zary, spódniczka jest z Sheinside i buty Conversy. No to co? Zaczynamy! No dobra, jak widzicie, jest tutaj mocno pastelowo, ale to nie przypadek, dlatego że pastele są teraz mocno w trendzie, szczególnie kolor liliowy i kolor pistacjowy, który też się tutaj przewija. I z tej okazji postanowiłam przywrócić moje pastelowe roślinki, wpasowały się tutaj idealnie i słuchajcie, najwięcej rzeczy kupiłam w Bershce. I pierwszą, a właściwie pierwszymi, bo dwoma rzeczami, jest taki przepiękny liliowy komplecik, który już możecie znać ze zdjęcia z mojego Instagrama, które zrobiłam do akcji Mój Ficik razem z Kasią i Asią. Tutaj możecie gdzieś zobaczyć to zdjęcie. Ale zanim powiem Wam o cenach i o tym, jak ten garnitur się sprawuje, to się w niego przebiorę. Tadam! Słuchajcie, ja kupując ten garnitur miałam mega niefarta, dlatego że jak go kupiłam, to już tydzień później był na przecenie. A że metki wszystkie odcięłam, no to nie było szansy na wymianę. Jeżeli chodzi o spodnie, to one kosztowały 119 zł i w tym momencie kosztują one 69,90. Oczywiście wszystkie te rzeczy, które Wam dzisiaj pokażę, podlinkuję Wam w opisie tego filmu. Marynarka kosztowała 159 zł i w tym momencie jest za 79,90, więc naprawdę super cena. Żałuję, że ja nie kupiłam tego kompletu właśnie po tej cenie. Jeżeli chodzi o marynarkę, to jest naprawdę świetna, przepięknie się układa. Spodnie też są niczego sobie, dlatego że mają one taki pasek do ściśnięcia w talii i dopasowują się idealnie. Do tego są bardzo wysokie. Ja uwielbiam spodnie, które są ponad pępek, czyli taki, nie wiem jak to nazwać, ale wiecie, taki ponad wysoki stan. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale ja właśnie takie spodnie uwielbiam, także tutaj ogromny plus za to. Ten zestaw jest też w kolorze żółtym, nie wiem, czy są jeszcze inne, ale wiem, że żółty jest na pewno i chciałam go sobie zamówić. Ale stwierdziłam, że to jednak nie będzie dobry pomysł. Wiecie dlaczego? Bo ten garnitur ma też swój minus. A minus jest taki, że mega, mega się gniecie. Wystarczy gdzieś usiąść, wziąć nogę na nogę, zgiąć na dłużej ręce i po prostu jest tak wygnieciony, więc jest piękny, ale niestety ma też swoje minusy. Następną rzeczą jest moja ostatnia zdobycz, którą widzieliście już na story, ale nie pokazywałam Wam ich na sobie.
Są to beżowe kolarki, ja się długo za takimi rozglądałam. Właściwie to zamówiłam je do jednej rzeczy z tych, które tutaj widzicie, ale o tym powiem Wam później, jak już będę ją przymierzać. No a teraz przebiorę się w te kolarki. Tadam! Słuchajcie, te kolarki są tak piękne. One kosztowały 49,90, są jeszcze w wersji czarnej i różowej, ale to, co mi się w nich spodobało najbardziej, to słuchajcie, to, że są bardzo wysokie, tutaj również jest stan ponad pępek. Mam wrażenie, że jeżeli chodzi o talię, to są one naprawdę bardzo wyszczuplające, bo tutaj naprawdę nieźle ściskają i leżą perfekcyjnie. W ogóle wybaczcie, jeżeli widać <laughs> moją bieliznę, zapomniałam założyć bielizny bezszwowej, ale tak mam tutaj wszystko poustawiane, że nie wyjdę z pokoju, bo musiałabym całą moją konstrukcję lamp rozwalić. Ogólnie są one tak wygodne i tak komfortowe, że zastanawiam się, czy nie zamówić sobie jeszcze ich w wersji czarnej. Co prawda jedne czarne kolarki już posiadam, ale są one trochę za luźne na brzuchu. Zbiera się tutaj tak niefajnie materiał, natomiast te są bardzo, bardzo ładnie dopasowane. Następną rzeczą jest coś, o co w kółko dostaję milion pytań, a mianowicie spodnie balloon jeansowe. Te spodnie mam na wielu zdjęciach na Instagramie, również często zakładam je do filmów i są to moje ulubione spodnie, w których mogłabym chodzić non-stop. I uwaga, uwaga, ja mam je w kolorze niebieskim, pistacjowym i beżowym. Właśnie tak, tak się polubiłam z tymi spodniami, że mam je aż w trzech wersjach kolorystycznych, ale ogólnie jest tych wersji 5, ponieważ jest jeszcze jasny jeans oraz są jeszcze białe. Jeżeli chodzi o ceny tych spodni, to te jeansowe kosztują 119, te beżowe i zielone również kosztowały 119, ale w tym momencie są one przecenione na 79 zł, także słuchajcie, naprawdę bardzo, bardzo warto je złapać. Są to moje ulubione spodnie i nawet zastanawiam się, czy nie wziąć jeszcze tych <laughs> jasnych jeansowych. I ich największy plus to to, że są to luźne, sztywne jeansy, a przy okazji są one dopasowane w talii. I są dopasowane dlatego, że z tyłu mają one takie ściągacze i naprawdę nigdy nie miałam żadnych spodni, które tak dobrze na mnie leżały. Zawsze musiałam się gdzieś tam ratować paskiem, ale zauważyłam też jedną bardzo dziwną rzecz, a mianowicie te jeansowe leżą idealnie, a te beżowe i zielone są już trochę większe. Tutaj jednak wolałabym ten pasek założyć, no i tak samo muszę podwijać nogawki, a w tych niebieskich nogawek nigdy nie podwijam. Więc trochę jest to dziwne, z jednej strony jest to ten sam model, te same spodnie, tylko w innych kolorach, a tak naprawdę Te jasne kolory są większe. No ale to i tak nie zmienia faktu, że w tych spodniach jestem zakochana. No i przyszedł czas na ostatnią rzecz z Bershki i to jest rzecz, którą mam w swojej szafie najdłużej ze wszystkich, które Wam dzisiaj pokazuję, dlatego że kupiłam ją jeszcze przed zamknięciem galerii, przed kwarantanną, natomiast te rzeczy, które tutaj widzicie, są świeżakami i są upolowane w ostatnich dniach. No, dniach, tygodniach. No to co, przebieram się w tą bluzkę. Tadam! Słuchajcie, ta bluzka jest tak niesamowicie piękna i w ogóle jest tak super uszyta. Ten materiał to są same marszczenia i w ogóle zobaczcie, jaka ona jest rozciągliwa. Ja ją niestety kupiłam jeszcze po standardowej cenie, czyli 89 zł, natomiast w tym momencie jest przeceniona na 49,90, także serio warto ją upolować, bo jest tak niesamowicie piękna. Uwielbiam ją i w ogóle kojarzy mi się z Jasminą z Aladyna. Wiem, że ta bluzka jest jeszcze dostępna w kolorze białym i ja taką białą przymierzałam w sklepie, ale słuchajcie, jest ona mega, mega prześwitująca. Nawet jeżeli będziemy mieli pod spodem beżową bieliznę, to ona będzie na maksa widoczna, także nie polecam zamawiać ani kupować tych białych, tylko właśnie te niebieskie. No i możemy teraz zostawić Bershkę w spokoju i przejść do Stradivariusa. Tutaj upolowałam przepiękną marynarkę i słuchajcie, również kupiłam ją tydzień przed przecenami. Po prostu tak bardzo nie wtrafiłam się w czas zakupowy. Ja ją kupiłam za 159 zł, natomiast w tym momencie możecie ją upolować za 79,99 i to jest naprawdę super cena. I to właśnie pod nią zamówiłam sobie beżowe biker shorty z Bershki, ponieważ tą marynarkę chciałabym nosić jako taka sukienka, ale jest minimalnie przykrótka, więc potrzebowałam czegoś delikatnego, uniwersalnego właśnie do zestawu. No to co? Przebieram się. Tadam! Pozwólcie, że najpierw odłożę rzeczy. No i tak, do tej marynarki dobrałam inne buty, a mianowicie różowe Buffalo. Podwinęłam trochę kolarki, bo wydaje mi się, że takie krótsze wyglądają lepiej. Jeżeli chodzi o pasek, to wiem, że powinien być on albo różowy, albo beżowy, bo w tym momencie totalnie nie pasuje, ale nie mam żadnego takiego w swojej szafie, także koniecznie muszę kupić. Jeżeli macie jakieś fajne paski właśnie w tych kolorach i koniecznie ze złotymi dodatkami, bo ja jednak zawsze noszę złote dodatki, to napiszcie mi w komentarzach, gdzie taki pasek mogę kupić. No ale skupmy się na marynarce, jest ona naprawdę przepiękna. Leży po prostu idealnie i wiem, że jest ona też w innych kolorach. Nie wiem do końca w jakich, na pewno jest kolor niebieski, taki sam właśnie jak tej mojej bluzki z Bershki i chyba ją sobie zakupię, szczególnie że jest teraz na promocji, także naprawdę bardzo fajny zakup, polecam. Ja w ogóle ostatnio bardzo polubiłam się z takimi marynarkami. Pokażę Wam w ogóle jeszcze, jak ona wygląda bez tego paska, aczkolwiek ja wolę ją jednak z paskiem w talii, bo bez paska jest trochę za szeroko, a z kolei jeżeli ją rozepnę, to jest ona zbyt długa i wygląda na za dużą. Dlatego stwierdziłam, że będę ją nosić jako sukienkę.
a nie jako taką zwykłą marynarkę. Tak więc tak się prezentuje. Odrobinę się wygniotło od tego paska, ale naprawdę niewiele, natomiast gdybym tą fioletową tak ścisnęła, oj, poszłaby do prasowania, bo nawet nie mogłabym się Wam pokazać, byłaby tak wymiętolona. Także tutaj też duży plus za bardzo fajny, taki grubszy materiał, który się nie gniecie. W tym momencie zostały mi do pokazania już same dodatki, także pozwólcie, że się przebiorę, bo jednak nie do końca dobrze czuję się w tej marynarce z czarnym paskiem. Koniecznie muszę kupić beżowy, także przebieram się. No dobra, no i wróciłam do mojego pierwotnego stroju i drugą rzeczą ze Stradivariusa są okulary, które mogliście już zobaczyć na kilku moich zdjęciach na Instagramie i również na moim ostatnim filmie, który nagrałam razem z Osipowiczką. Było o nie bardzo dużo pytań, także teraz już wiecie, że są one ze Stradivariusa i kosztują 49,90. Dobrze powiedziałam? Dobrze. Także nie jest to niska cena jak za okulary, ale moim zdaniem leżą one naprawdę bardzo ładnie. Wydaje mi się, że ten kształt w ogóle bardzo do mnie pasuje i również to, że są beżowe, to jest ogromny plus, bo ja aktualnie mam coraz więcej beżowych ubrań w swojej szafie, a nawet jeżeli mam coś kolorowego, to i tak dobieram do tego beżowe dodatki, także takie okulary na pewno do wszystkiego będą mi pasowały. No i chyba nie ma co tutaj się za dużo rozgadywać, mogę przejść do trzeciej i już ostatniej rzeczy ze Stradivariusa i są to klapki, ale te klapeczki są tak piękne. Je również mogliście już zobaczyć na moim Instagramie, dokładniej na tym zdjęciu. Są to klapeczki inspirowane Bottegą, czyli właśnie taka przepleciona skóra, aczkolwiek nie ukrywajmy, teraz jest to hit sezonu i takie klapeczki możemy dostać praktycznie w każdej sieciówce, na każdej stronie internetowej z ubraniami. Kosztują one 139 zł, niestety nie są na przecenie, ale są naprawdę boskie. I są jeszcze takie w wersji błękitnej. Także to była już ostatnia rzecz ze Stradivariusa, no i myślę, że możemy przejść dalej. Zmieniamy Stradivariusa na Mango. Tam kupiłam taką przepiękną beżową torebeczkę, również z plecioną skórą. Ona kosztowała pierwotnie 119 zł, ale mi udało się ją kupić na przecenie za 69. Z tej torebki jestem naprawdę bardzo zadowolona, dlatego że ja nie miałam żadnej takiej delikatnej torebeczki, która pasowałaby mi do letnich sukienek, a że teraz jest gorąco i właśnie w takich sukienkach chodzę, to nie chcę nosić ciężkich czarnych toreb, tylko właśnie coś takiego małego, delikatnego, no i przy okazji bardzo modnego. Teraz przechodzimy do moich zakupów w H&M-ie. Tam kupiłam całkiem sporo rzeczy na wyprzedaży, ale już Wam ich pokazywać nie będę, bo pokazywałam Wam je u Kasi. Natomiast pokażę coś, co kupiłam w standardowej cenie, czyli moja ulubiona bucket hat. W ogóle możecie ją zobaczyć na wielu zdjęciach na moim Instagramie.
Jestem w tej czapce zakochana i uważam, że ona w ogóle perfekcyjnie komponuje się z moimi ulubionymi spodniami. No i wracając do tej czapki, może teraz nie będzie mi ona jakoś specjalnie pasowała, ale założę ją, żeby Wam pokazać, jak wygląda. Ja ją kupiłam jeszcze w pierwotnej cenie, czyli za 29,90, natomiast w tym momencie jest już ona na przecenie i kosztuje 19,99. No i czas przejść już do ostatniego sklepu, a mianowicie do CCC. W CCC zakupiłam takie przepiękne złote sandałki na szpilce. Powiem Wam, że normalnie nigdy nie kupuję butów na wysokim obcasie, tak po prostu. Jeżeli już kupuję wysokie buty, to konkretnie pod jakąś sukienkę, pod jakąś stylizację, a te tak mi się spodobały. Kupiłam je tak naprawdę z myślą, że muszę je odstawić na półkę, ale one tak pięknie świeciły w sklepie i tak krzyczały, żebym je wzięła. I słuchajcie, nie żałuję. Kosztowały 129,99. Ja je w sumie złapałam jeszcze na jakiejś promce, ale nie żałuję ich zakupu, dlatego że ostatnio moja kuzynka miała wesele i w tych szpilkach przetańczyłam całą noc. Dosłownie byłam w nich od godziny 17 do godziny 5 nad ranem. Ja jestem taką osobą, która nie zmienia szpilek na płaskie buty. Zawsze całą noc przetańczę na wysokich szpilach. Mimo że miałam te buty na sobie 12 godzin z rzędu i naprawdę sporo w nich przetańczyłam, to nie obtarły mnie nigdzie. Jedyne co to bolały mnie trochę poduszki stopy, dlatego że są one tutaj twarde i w sumie miałam tak pierwszy raz w swoim życiu. Słyszałam, że to jest częste i że niektórzy ludzie mają tak zawsze w trakcie chodzenia na szpilkach. Ja tak nie miałam nigdy, zdarzyło mi się to po raz pierwszy, ale to też nie był jakiś wielki ból, w ogóle nie było to uciążliwe, tak naprawdę poczułam to dopiero w momencie, gdy te buty ściągnęłam. Ale muszę Wam jeszcze pokazać jeden mały minus związany z tymi butami, a mianowicie to, jak zaczęły mi się odklejać z nich kryształki, ale to wszystko dlatego, że po prostu przy tańczeniu ocierałam czasem gdzieniegdzie tymi butami jeden o drugi, no i właśnie mi się tutaj troszkę to zepsuło. Widzę, że nawet kilka tych brylancików odpadło. A no i nie powiedziałam chyba najważniejszej rzeczy. Ja je kupiłam w CCC, ale są z deezee. No dobra, tak więc to by było na tyle. Koniecznie wbijajcie na mojego Instagrama, na którym aktualnie trwa mega rozdanie. Organizujemy je razem z Kasią Osipowiczką, a do wygrania są przeróżne kosmetyki o wartości ponad 700 zł. Są tam takie marki jak Victoria's Secret, The Balm, Pixi. Także naprawdę bardzo fajne marki, bardzo fajne hity kosmetyczne. Koniecznie wchodźcie, żeby nie przegapić. A kto wie, być może to właśnie Tobie się poszczęści i cały ten wielki zestaw trafi do Ciebie. No i co? Koniecznie dajcie mi znać, czy chcecie, abym częściej pokazywała Wam właśnie takie moje zdobycze z sieciówek, bo naprawdę nie wiem, jak to się stało, że robię to po raz pierwszy. No i żegnam się już z Wami, mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia. Cześć!